Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na temat minimalizmu. Staram się jakoś na moim kanale poukładać te treści, ale mam wrażenie, że ciągle jest wśród tych filmów bałagan, z tego względu, że ja zaczęłam się interesować minimalizmem już ponad rok temu, może dwa lata temu, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie zaczęłam się dzielić z Wami moimi właśnie doświadczeniami, moją przemianą, nazwijmy to tak. Natomiast nie było w tym za bardzo ładu i składu, z tego względu, że wszystko opowiadałam Wam właśnie z mojej perspektywy osoby, która kupowała bardzo duże ilości chociażby właśnie kosmetyków i która postanowiła z tym zerwać i zacząć żyć po prostu minimalistycznie, ale w taki sposób, że wiecie, nie zamykam się w żadne sztywne ramy, dopasowałam ten minimalizm do siebie. I postanowiłam ostatnio właśnie, że troszeczkę zrobię porządek z tymi filmami, z tego względu, że dostaję od Was wiele komentarzy, że macie właśnie problem z nadmierną, wiecie, nadmiernym robieniem zakupów. Ja już tu nie mówię o zakupoholizmie, bo takie komentarze też się zdarzają, ale że po prostu czujecie, że kupujecie za dużo, albo że zaczął Was interesować minimalizm i chcielibyście na ten temat po prostu usłyszeć więcej, więc czas po prostu e, zacząć od podstaw i jakoś to właśnie usystematyzować. Ostatnio pojawiły się filmy właśnie na temat tego, czego nie kupować, jeżeli zaczynacie właśnie swoją przygodę z, z minimalizmem, jak odkryć, że jest problem, czyli w którym momencie zakupy stają się nałogiem i myślę, że to jest takie fajne preludium, taki fajny początek właśnie, jeżeli zaczynamy swoją przygodę właśnie z minimalizmem, gdzieś nas to interesuje, bądź dojrzeliśmy, że mamy problem właśnie, że kupujemy jakieś rzeczy, wiecie, w ilościach, no, które po prostu nie są nam potrzebne. A dzisiaj zapraszam Was na odcinek o tym, jakie korzyści możecie zyskać właśnie będąc minimalistami. Ja taki odcinek nagrałam, ale właśnie to był odcinek typowo z mojej perspektywy i opowiadałam Wam właśnie po jakimś tam czasie, co ja zyskałam dzięki minimalizmowi. Natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na takich rzeczach bardzo uniwersalnych, które myślę, że każdy z Was może zyskać właśnie redukując ilość właśnie rzeczy, które macie w domu, albo redukując zajęcia, które tak naprawdę nic do Waszego życia nie wnoszą, ogólnie dostosowując właśnie ten minimalizm do siebie, bo nie każdy ma problem, wiecie, z jakimś kompulsywnym kupowaniem. Często narzekamy na brak czasu, a tak naprawdę zajmujemy się rzeczami, które właśnie nic nam nie dają, robimy je po prostu, wiecie, niepotrzebnie, bo jesteśmy zamknięci w jakimś sztywnym schemacie, bo ktoś tak, wiecie, uważa, bo społeczeństwo od nas czegoś wymaga. Więc mam nadzieję, że te plusy, o których Wam dzisiaj powiem w dzisiejszym odcinku, będą właśnie uniwersalne i większość z Was, jak nie każdy, będzie mógł zyskać właśnie minimalizując te rzeczy, które nam są w życiu po prostu niepotrzebne. I zacznijmy od punktu najważniejszego, który myślę bardzo pozytywnie wpływa na naszą psychikę przede wszystkim, to to, Że minimalizm sprawia, że poświęcamy w końcu czas na rzeczy i na ludzi, którzy są nam, wiecie, bliscy, którzy są dla nas ważni. Często mamy takie wrażenie, że świat pędzi niesamowicie, że czas nam ucieka między palcami i tak naprawdę nie czujemy się szczęśliwi, bo gdzieś właśnie ten czas nam ucieka i nie poświęcamy go na rzeczy, które są dla nas ważne, a dzięki minimalizmowi, jeżeli właśnie zrobimy przestrzeń wokół siebie i w swojej głowie, zyskamy na pewno bardzo dużo czasu, a co za tym idzie, będziemy go mogli poświęcać właśnie na rzeczy, na hobby, na spotkania z ludźmi, którzy są dla nas ważni i którzy może gdzieś właśnie, jakby to ująć, że gdzieś ta relacja może cierpi z tego względu, że właśnie teraz obecnie nie mamy na nią tak wiele czasu. Więc myślę, że ten plus jest bardzo ważny z tego względu, że gdzieś nawet jeżeli czujemy się dobrze jako samotnicy, to mimo wszystko gdzieś potrzebujemy kontaktu właśnie z drugim człowiekiem, a szczególnie z osobami, które nam są bliskie, a nie zawsze właśnie w tym pędzie, wiecie, takiego dnia codziennego mamy na te wszystkie relacje czas, więc uwierzcie mi, redukując ilość właśnie posiadanych rzeczy, redukując ilość zajęć, które właśnie niepotrzebnie czasami zabierają nam czas, zyskamy go właśnie na relacje, czy też na jakieś hobby, na które po prostu na co dzień czasu nie mamy. Minimalizm pozwala zyskać energię i to taką energię, wiecie, do działania. Z tego względu, że właśnie często, tak jak wspomniałam wcześniej, spędzamy czas na rzeczach, które po prostu są niepotrzebne, które zabierają nam czas, ale też pochłaniają bardzo dużą ilość energii. Im więcej rzeczy w domu mamy, tym mamy więcej sprzątania, tym o więcej rzeczy musimy się troszczyć, musimy się nimi zajmować. Redukując ilość tych rzeczy, automatycznie właśnie zyskujemy czas, ale zyskujemy też energię, czyli możemy ją spożytkować na różne inne właśnie y, ciekawe zajęcia. Ja bardzo dobrze widzę to właśnie po redukcji rzeczy, natomiast często się też zdarza tak, że mamy w swoim otoczeniu osoby, które są toksyczne i z którymi relacji jakoś nie potrafimy zerwać i to one właśnie wysysają z nas taką pozytywną energię, takie, wiecie, dobre, pozytywne nastawienie do życia. Natomiast robiąc właśnie porządek w tych takich toksycznych relacjach, uwierzcie mi, że zyskujemy bardzo dużą ilość właśnie takiej pozytywnej energii, ale ogólnie też takiej siły do działania, żeby zająć się po prostu tym, na co mamy ochotę, co sprawia nam przyjemność i na co chcielibyśmy przeznaczać swój cenny czas. Więcej energii, ale też mniej stresu. Przypuszczam, że wiele z Was tak ma, że macie wrażenie, że ciągle jesteście zestresowane, bo ciągle coś jest niezrobione albo nie jest zrobione tak, jak należy. Ja na przykład bardzo sobie cenię porządek w domu. Gdzieś jeżeli tego porządku nie ma, właśnie zaczyna to działać na mnie tak, wiecie, stresująco i frustrująco. Czasami zdarza się tak, że są takie zajęcia, w których ja uważam, że jestem lepsza albo zrobię coś lepiej niż Alex. I właśnie im więcej biorę sobie na swoje barki, tym czuję się bardziej zestresowana. I zauważyłam, że właśnie kiedy odpuszczę, kiedy zrezygnuję z robienia jakichś czynności, które mi nie sprawiają przyjemności i które tak naprawdę no, nie są mi potrzebne, to właśnie czuję się zdecydowanie lepiej i jestem mniej zestresowana. Mówiłam Wam jakiś czas temu w którymś właśnie filmie, że nienawidzę prasować, że to jest to dla mnie zajęcie po prostu no nie do przeskoczenia, nie cierpię tego robić i mam ciągle wrażenie, że jest to marnowanie czasu, bo przy małym dziecku, nawet jeżeli coś odprasuję, to za chwilę po prostu po przytulaniu, po skakaniu, po zabawie jestem znowu wygnieciona. I przyznam Wam szczerze, że już od dobrych kilku miesięcy nie chwyciłam w ogóle za, za żelazko, nie prasuję kompletnie nic, ani swoich rzeczy, ani rzeczy Niko czy tam Alexa. Jeżeli coś potrzebuję właśnie odprasowania, żeby wyglądało, wiecie, schludnie, żeby nie było właśnie takie wymiętolone, to wtedy sięgam po moją parownicę i naprawdę w krótkim czasie jestem w stanie tą rzecz ogarnąć, żeby wyglądała schludnie. Natomiast stwierdziłam, że sięganie po żelazko to jest po prostu bez sensu, bo ja się tylko męczę, frustruję się, bo jak zacznę jedną rzecz prasować, to potem sobie przypomnę, że jeszcze to by przydało się wyprasować, tamto i tak dalej. Przypomina mi się w ogóle moja mama, która rozkładała deskę chyba co niedzielę, czy tam co sobotę i po prostu dobrych kilka godzin spędzała właśnie na prasowaniu i no ja się po prostu w tej <laughs> roli nie widzę. Uważam, że jest to bezsensowne, szczególnie, że właśnie za chwilę przy małym dziecku będę wygnieciona znowu, więc przyznaję się, jest to zajęcie, z którego zrezygnowałam całkowicie i nie czuję się, żebym była, wiecie, jakoś nieschludna, bo staram się właśnie zawsze dbać o te rzeczy już podczas, wiecie, wieszania na wieszaku. Natomiast chodzi mi o to, żeby Wam powiedzieć, że są takie rzeczy, które robimy z jakiegoś konkretnego powodu, bo na przykład tak się utarło w Waszej rodzinie, tak się utarło w społeczeństwie, wiecie, w którym na co dzień y, żyjecie y, i ciężko jest z pewnych stereotypów, z pewnych zachowań zrezygnować. I ja tak miałam właśnie z tym prasowaniem, że przecież zawsze moja mama miała wszystko pięknie y, odprasowane. Natomiast mnie to nie sprawia w ogóle frajdy i uważam, że marnuję właśnie przy tym czas, więc po prostu z tego zrezygnowałam. Wiecie, prasowanie to jest akurat bardzo błahy temat, ale jest naprawdę dużo takich czynności, które działają właśnie na nas stresująco, szczególnie kiedy one są tylko i wyłącznie na naszych barkach, więc warto się zastanowić, może są takie rzeczy, z których po prostu możemy śmiało zrezygnować, nikt na tym nie ucierpi, a my po prostu będziemy mniej zestresowani. Bardzo podoba mi się zdanie, które często a propos minimalizmu właśnie słyszę, że daje on przestrzeń do życia życiem, jakim chcielibyśmy żyć. I zgadzam się z tym w stu procentach. Na początku może tego tak nie zauważałam, natomiast teraz mam wrażenie, że rzeczywiście sama kieruję po prostu swoim życiem, tym, co się w nim dzieje. To znaczy, chodzi mi o takie rzeczy, które są, wiecie, do ustalenia, do przewidzenia. Ja nie mówię o jakichś sytuacjach, wiecie, losowych, które nam się po prostu zdarzają i zazwyczaj są to mm, sytuacje negatywne. Natomiast ogólnie mam wpływ na to, gdzie pracuję, gdzie mieszkam, co robię na co dzień. Z tego względu właśnie, że mojego czasu nie zabierają inne niepotrzebne rzeczy. Odzyskałam właśnie tą przestrzeń do tego, żeby kreować moje życie takim, jakie chcę, żeby było, czyli skupiam się na tych rzeczach, które są dla mnie istotne, na tych relacjach, które są dla mnie istotne i staram się żyć tak, żeby po prostu być szczęśliwą, żeby czerpać z każdego dnia jak najwięcej. To nie jest tak, że wiecie, że dziennie są fajerwerki, jest super świetnie, mam fajny humor i po prostu czuję się rewelacyjnie, bo cięższe dni, czy jakieś sytuacje właśnie losowe, szczególnie takie nieszczęśliwe, też się oczywiście każdemu zdarzają, mnie również. Natomiast mam takie przekonanie, że w końcu jestem panem własnego losu, że w końcu mam na bardzo wiele rzeczy wpływ, na które wcześniej po prostu tego wpływu nie miałam. Plus, który jest dla mnie również bardzo istotny, to to, że dzięki minimalizmowi zaczęłam w końcu oszczędzać pieniądze. Też Wam już mówiłam setki razy, że kiedyś nie zwracałam na to uwagi, ile mam na koncie, czy wydaję do zera, czy wiecie, czy wydaję ponad to, co mam, ile tych rzeczy kupuję, czy to w ogóle jest mi, wiecie, do, do czegokolwiek potrzebne. Żyłam sobie, wiecie, hulaj duszo, piekła nie ma. Um, nie zastanawiałam się nad tym, co przyniesie, wiecie, kolejny dzień, czy nie zdarzy się taka sytuacja, że te pieniądze, które powinnam mieć zaoszczędzone, będą mi potrzebne. Tylko po prostu sobie wydawałam na lewo i prawo. Na szczęście dzięki minimalizmowi odkryłam <laughs> przede wszystkim to, że te wszystkie rzeczy, które kupowałam do tej pory, nie były mi potrzebne i cały czas sobie pluję w brodę, że mogłam już dawno bardzo dużo pieniędzy oszczędzić i chociażby sobie za te pieniądze popodróżować, co no to jest dla mnie teraz największe jakby, może nie marzenie, ale cel, żeby w końcu ta pandemia umożliwiła nam znowu takie, wiecie, swobodne podróżowanie i chętnie właśnie na to bym przeznaczała pieniądze. Albo też, żeby czytać jakieś, wiecie, ciekawe książki, czy znaleźć sobie jeszcze jakieś inne ciekawe hobby. Na to bym chciała wydawać pieniądze właśnie mm, zaoszczędzone. Natomiast kiedyś wydawałam tak kosmiczne sumy, że po prostu em, zaoszczędzonych pieniędzy nie miałam w ogóle. Więc cieszę się, że zmieniło się moje podejście, że w końcu zaczęłam myśleć też bardziej tak przezornie, że właśnie w życiu się zdarzają różne sytuacje ym, i warto te zaoszczędzone pieniądze mieć, bo nigdy nie wiadomo, kiedy nam się mogą one przydać. Więc staram się mieć teraz zawsze z Aleksem taką poduszkę finansową yy, która właśnie sprawia, że żyjemy po prostu bez stresu takiego finansowego. Zarabiamy na tyle, że możemy właśnie mm, zapłacić, wiecie, wszystkie takie stałe opłaty, tak? Ale zawsze też z naszych wypłat pieniądze idą na konto oszczędno-, no, oszczędnościowe, żeby po prostu ta poduszka finansowa sobie tam wzrastała, żeby w razie czego, gdy się coś przydarzy, mieć te pieniądze właśnie zaoszczędzone. Więc jeżeli nie macie żadnych oszczędności, to uwierzcie mi, że nawet zarabiając niewiele, da się oszczędzać, tylko właśnie trzeba pojąć, że czasami wydajemy właśnie pieniądze na rzeczy, które wydają nam się koniecznie potrzebne, a po czasie się okazuje, że te rzeczy wcale nam się do niczego nie przydadzą. I właśnie wydajemy pieniądze niepotrzebnie, ale tłumaczymy sobie, że, że ja nie mam z czego zaoszczędzić, ja nie mam na tyle właśnie miesięcznie środków, żeby jakąś sumę przelewać na konto oszczędnościowe. Są takie sytuacje, gdzie rzeczywiście ludzie zarabiają mało i nie są w stanie oszczędzać, zdaję sobie sprawę, natomiast niestety w dzisiejszych um, czasach bardzo wielu ludzi tłumaczy się tym, że nie ma z czego oszczędzać, z tego względu, bo wydaje po prostu za dużo i wydaje na rzeczy, które są po prostu niepotrzebne. Więc to trzeba sobie, wiecie, te dwie sytuacje jakby y, uświadomić i spróbować znaleźć siebie, w której z tych sytuacji jesteśmy. Czy rzeczywiście zarabiamy za mało, żeby za-, zaoszczędzić cokolwiek, czy po prostu zarabiamy pieniądze, które wydajemy na różnego rodzaju rzeczy, a które moglibyśmy właśnie przeznaczyć na to, żeby je odłożyć na koncie oszczędnościowym. Więc zróbcie sobie taki właśnie przegląd waszych wydatków, jak to wygląda, na co wydajecie i uwierzcie mi, jeżeli zrezygnujecie z tych właśnie rzeczy niepotrzebnych, nie będziecie się nagradzać za jakieś, wiecie, wasze sukcesy, albo nie będziecie sobie poprawiać humoru ciągle właśnie jakimiś nawet drobnymi zakupami, to zawsze się znajdzie jakiś grosz, żeby go właśnie zaoszczędzić. I nawiązując jeszcze do tej przestrzeni, o której wcześniej mówiłam, ta przestrzeń, myślę, że można ją też bardzo śmiało zdefiniować jako wolność, że zyskujemy jeszcze więcej wolności, z tego względu, że nic nie dyktuje nam tego, jak mamy żyć, co mamy robić. Nie musimy właśnie pod jakieś, wiecie, konkretne dyktando spełniać czyichś, wiecie, zachcianek, jakichś obowiązków. Myślę, że właśnie bardzo dobrze to odczują osoby, które w domu mają bardzo dużo obowiązków, a mają tych obowiązków dużo ze względu właśnie na ilość posiadanych rzeczy i gdzieś zawsze, wiecie, dzień kręci się wokół tego, że trzeba właśnie zrobić porządek, bo dzieci robią bałagan i tak dalej. Natomiast neutralizując, minimalizując ilość posiadanych rzeczy, automatycznie mamy mniej do sprzątania, więc też to sprzątanie nie dyktuje nam tego właśnie, czy mamy się w danym momencie, wiecie, zająć. I właśnie myślę, że to jest bardzo takie przyjemne uczucie, zyskanie tej wolności i takiej, wiecie, Takiego odczucia, że nikt właśnie nam nie dyktuje tego, co mamy robić w danym momencie, bałagan się nie tworzy jakiś straszny, jesteśmy w stanie ogarnąć nasze rzeczy raz, dwa, bo po prostu mamy ich o wiele mniej. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy coś jeszcze chcielibyście dodać, jakie są plusy właśnie bycia minimalistą. Ja Was serdecznie zapraszam na odcinek, gdzie opowiadam o rzeczach, które ja zyskałam właśnie dzięki minimalizmowi. Natomiast mam nadzieję, że jeżeli jesteście właśnie na początku gdzieś swojej drogi z minimalizmem, zaczęło Was um, zaczęła Was ta tematyka interesować, macie problem z nadmiarem rzeczy, chcecie się tego wszystkiego um, pozbyć, to mam nadzieję, że właśnie odczujecie te pozytywne aspekty bycia minimalistą, odczujecie te plusy, o których dzisiaj Wam opowiadałam, ale jeżeli macie właśnie jeszcze jakieś pomysły, może sami jesteście minimalistami już od dłuższego czasu i widzicie jakieś inne jeszcze plusy, to piszcie koniecznie w komentarzach, chętnie przeczytam. Dajcie znać, jeśli filmik Wam się spodobał, możecie dawać kciuki do góry, będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj się z Wami żegnam, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło, buziaki, pa pa.
The great.